Witam Cię bardzo pokojowo, bo też o pokojowych tematach mam zamiar mówić, choć nie do końca wiem, co popłynie tak z inspiracji wewnętrznej w danej chwili. Jedno jest pewne, że chcę powiedzieć o złotej erze, jak to jest żyć i do czego ona doprowadzi, jeśli podążymy tym komunistycznym szlakiem. Następnie edukacja, ogromny problem edukacji i stosunku rodziców do tej edukacji, no i o Armii Pokoju, największej Armii Pokoju, która się szykuje, która już została zainicjowana w Europie, no i o wyborach do parlamentu. Bądź zatem ze mną, bo też może jeszcze jakieś fajne niespodzianki wyskoczą z mego serducha. Wyobraźmy sobie, że dano nam wszystko. Nie trzeba pracować, mamy pożywienie, mamy natychmiastowe uzdrawianie, właściwie nie ma chorób, nie ma. Wyobraź sobie, wszystko co chcesz masz i wielu ludziom się to podoba. Aby było lekko. Nie ma znaczenia, że jacyś są strażnicy. Nie ma znaczenia, że są rzeczy, których ci nie wolno zrobić. Ale mamy wszystko. Ludzie się nie buntują. Nieliczni tylko czują niedosyt. Niepotrzebna ciekawość, zdobywanie niczego, odkrywania siebie, bo po co? Najczęściej odkrywamy siebie, kiedy mamy jakiś cios, jakaś choroba. Wówczas wchodzimy w wnętrze, poznajemy siebie, poznajemy te swoje niezwykłe zdolności, ciało regenerujące, zdolność kreacji, potęgę myśli, uczuć, ciała. Ale to już jest niepotrzebne w złotej erze. Tylko to sobie wyobraź.
Gdzie chcesz, możesz wędrować, podróżować. Wycieczki. Już nie podróże, a wycieczki. Czy według ciebie jest to różnica? Wycieczka a podróż? Ogromna. Nie przyjechaliśmy tu na ten świat, by jeździć na wycieczki. My przyjechaliśmy, możemy jak najbardziej odwiedzać różne zakątki świata, by z tego była podróż. A jaka to różnica? Wycieczka zadowala moje 5 zmysłów. Podróż sprawia, że wydobywają się na powierzchnię moje zdolności, moje talenty, olśnienia. Poznaję siebie bardziej, poznaję ludzi. Jest nauka komunikacja z drugim człowiekiem, z grupą. Poznaję inność ludzi, rasy, kolory skóry, zdolność do różnych czynności, zdolność do opiekowania się nie tylko swoim dzieckiem. I to są plemiona. Zdolność korzystania z roślin na różne potrzeby, zabawy, jak się bawią, jak tańczą. To Polska ma najwięcej tańców narodowych. To tańce i śpiewy jednoczą ludzi. Mamy wszystko. Wycieczki. Czy to ci się podoba? Pomału zatracamy swoje człowieczeństwo. To jest taki, można powiedzieć, wyższej klasy komunizm. Wszyscy wszystko dostają. Wyższej klasy, gdzie nie ma chorób oczywiście. Nie potrzeba iść nic robić. Nikt nie ma zapotrzebowania na moje dary. Nie ma zapotrzebowania na mój czyn. Usypia się nas jako ludzi. Co dalej? Przychodzą dzieci. Dzieci już przychodzą zupełnie inne energetycznie. Do tych rodziców, opiekunów starszych, którzy nie są przygotowani do wyższych wibracji i do postępowania z tymi dziećmi. Nie są przygotowani. Dzieci są wyjątkowe. Sama tutaj troszkę się nauczyłam spostrzegania ponadzmysłowego.
Przeprowadziłam wnuczce 6,5 lat test, kilka testów. Zasłoniłam jej oczy, zrobiłam testy rysunkowe, potem z kolorowymi pisakami. Miała mi wybierać z całej palety kolory pisaków. Wszystko zrobiła bezbłędnie. A kiedy zdjęła maskę, mówi, nie wiedziałam, że to potrafię. Tak, to mamy dzieciom uświadomić. Uświadomić ich dar widzenia bez widzenia fizycznego. Czyli ten szósty zmysł, żeby u nich się odzywał. Bo kiedy idzie do szkoły podstawowej, obowiązkowej, tam jest nauka lewa półkula, lewa półkula, lewa półkula. Koniec z intuicją. Nielicznym ona zostaje. Tym, co nie chcą się uczyć. Ja nie chciałam się uczyć w szkole podstawowej. Te dzieci żyją w dwóch światach. W tym fizycznym, do którego nie pasują, i tym swoim energetycznym, w którym chciałyby żyć. Czyli mówimy, żyję w swojej bajce, żyję w swojej przestrzeni, żyję w swojej iluzji. Może tak, może nie. To jest inny wymiar. Kiedyś ja wiele szkoleń przechodziłam z jasnowidzami, z ludźmi sensytywnymi i mówili tak: cokolwiek sobie wyobrazisz, to co dzieci są, pierwsza klasa robią, to to jest w świecie energetycznym. I teraz dziwi się taki rodzic, że nie ma dostępu do swojego dziecka, nie umie z nim rozmawiać, że to dziecko coraz bardziej się oddala. Tak, nie ma właściwej komunikacji. No bo jak ma być komunikacja? Rodzic tu, a dzieciak tu. To tak bardzo ogólnie, energetycznie. Ich komunikacja jest taka. Rodzice płaczą. Ja mam kontakt z rodzicami. Nie wiedzą, jak rozmawiać z dziećmi, nie wiedzą, co się z dziećmi dzieje. Często dzieci popadają w depresję, popełniają samobójstwa, uciekają z domu. O tym ogólnie się nie mówi, ale tak jest. Dzieci, bo tak, chcą zadowolić rodziców, bo wiemy, dla nich rodzina jest bardzo ważna. Z drugiej strony nie chcą w tej rodzinie być. Walą głową w ścianę. Ale rodzic cicho być, za rękę i na egzorcyzmy do kościoła. No to są przypadki życia.
Albo jeszcze na jakieś inne terapie, które nie do końca... Nie mówię, że mama chce źle, absolutnie tego nie mówię, ale mama nie wie jak. Mama nie widzi, co się dzieje w polu dziecka energetycznym. Dzieci nam się zabiera. Nam się zabiera. No to jest takie poczucie, że nam się zabiera. I to, co mówię, przygotowuje nam się to wszystko, co nam się planuje zrobić, a jak dotąd wszystko im się udaje, mało co nie, to pokazano w filmie. I powiem zaraz ten tytuł. Jest trzyczęściowa taka miniseria na CDA. Jest pokazany właśnie, kiedy strażnik ziemi przychodzi na ziemię, długo się nie pokazuje, bo wie, że ludzie nie zaakceptują jego wyglądu. Wybiera sobie jednego pośrednika i go przygotowuje i ludzi do tej złotej ery, no i potem już niestety do czegoś, co żadnemu rodzicowi się nie podobało, płacz, zabiera się te dzieci. Zabiera się te dzieci. W filmie pokazano w ten sposób, ale to wcale nie jest taki, to nie jest ten sposób. Ale jakoś, żeby trafiło do tej łepetyny, to trzeba to jakoś naocznie pokazać. A że pokazuje nam się ten strażnik, wcale mnie nie dziwi, że on się aż taki pokazuje. Na pewno nie w ludzkiej postaci. Pokażę tutaj urywki. I to jest takie ku przestrodze, proszę zobaczyć, trzy części. Ta złota era, którą nam zapowiada Trump, wszyscy ślepo na Trumpa. Od kilku lat śledzę ten teatr. Jest już tak, to jest taki manewr psychologiczny, że trzeba z człowieka zrobić ofiarę i wtedy wszyscy za nim idą i stawiają, dają mu energię. Ale tak samo jest w rodzinie. Kiedy jest rodzina i jest jakaś typ ofiary, słaby, chorowity, inwalida, potępiany przez innych, to najmniejsze dziecko daje, to znaczy najmniejsze, najczęściej dziecko lub dzieci oddają mu swoją energię. To jest prawo energetyczne. I to widzimy u Trumpa. Kiedy dostał 34 zarzuty ostatnio, to 500 000 datków na jego kampanię wpłynęło. I teraz co? Wygrywa wybory i daje nam Gesara, Nesara, nic nie musisz, łóżka uzdrawiające. A ja się pytam, a gdzie jest mobilizacja mnie jako istoty świetlistej? Gdzie? Gdzie ta moc super człowieka jest ciągle niewykorzystywana? A wystarczy poglądać filmy z Dalekiego Wschodu, o superludziach, o supermocy, bo ja mam takie filmy. To oczy wychodzą, do czego my jesteśmy zdolni. Sama przechodzę nieustannie różne kursy i wyzwalam w sobie tę moc. Coraz większa intuicja, coraz większa władza nad ciałem, bo my mamy mieć władzę nad ciałem i nad swoim życiem. Tu pokażę kilka fragmentów tego filmu, który się nazywa Koniec Dzieciństwa. Kobieta jedna krótko przed odebraniem dzieci ma sen. Ratujcie dzieci! Ratujcie dzieci! Co to znaczy? Ja zabrałabym się najpierw za edukację rodziców. Dlaczego to mówię? Ponieważ powstało dużo prywatnych szkół. Jestem za prywatnymi szkołami, za małymi grupkami, gdzie nauczyciel jest sercem przygotowany do tego, co robić z dziećmi. Ale i też rodzice, bo rodzice nie chcą ocen, nie chcą, no i słusznie, żeby była taka lajtowa nauka i dobrze, ale ma być. Coś ten dzieciak ma wynieść z tej szkoły. To nie jest tylko dozór na kilka godzin. A potem rodzice się dziwią, że te dzieci nie potrafią, że szkoła nie wychowuje. Nie ma takiego obowiązku szkoła wychowywać. Szkoła ma za zadanie otworzyć na dary, na kreację, na indywidualność i przekazać najważniejsze treści, które pomogą mu żyć. Ale bez udziału rodziców nie ma nic. Tak jest teraz. Mało gdzie jest udział rodziców. Gdzie rozmawiać z dziećmi. No przecież to obserwujemy. Masz komórę i baw się, tak? No to jaki to jest udział rodzica? Dać i mam do przedszkola, do szkoły mam kilka godzin spokoju. To nie tędy droga. Edukacja rodziców jest tu dla mnie najważniejsza teraz. I zaangażowałam się w mini szkoły, w mikroszkoły. Ale już wiem, te, co powstały, Że tam jest konflikt, jeśli chodzi o rodziców. Nie wszystkich. Jeśli w ogóle dziecko chce iść na studia, no to znaczy, że chce dalej iść rozwijać lewą półkulę. Wcale mu nie zależy na tych talentach życiowych, no to po co idzie do prywatnej szkoły? Niech idzie tam, gdzie rozwija się głównie lewą półkulę, gdzie uczy się sportu, mięśni, tak? Sprawności fizycznej i rozwijania lewej półkuli. To jest moja podpowiedź. Oczywiście nie mówię, kto co ma zrobić, ale widzę jako psycholog społeczny, jako no naprawdę dużo widzę i czuję. I podpowiadam. Nie, jak chcesz iść na studia, nie idź do prywatnej szkoły. Szkolnictwo ma się całkowicie zmienić. Ale to, co słyszę od nauczycieli, stara kadra nauczycielska nie nadaje się do mikroszkół. Nie nadaje się do dzieci wysoko wibrujących. Oni nie potrafią, chcieliby, ale nie potrafią z tymi dziećmi funkcjonować, tak? Dlatego już teraz wiemy, że jeśli będziemy robić nabór na nauczycieli, to weźmiemy tych po studiach. Prosto po studiach, że jeszcze nie ma skrzywienia tego nauczycielskiego, tego takiego betonu. Na pewno nie mogą się znaleźć ci nauczyciele, którzy namawiali do maseczki czy do tutaj brania tego eliksiru. Tak? To nie mogą być w takich szkołach. Rozmawiałam tutaj z zaprzyjaźnioną kobietą, w prywatnej szkole pracujemy, czy u was były maseczki? Nie. Nie. No dobrze, i teraz kilka tych fragmentów, bo temat jest bardzo palący, tak powiem, palący. Jednak wprowadza nam się tyle afer, żeby rodzic już był zmęczony tym wszystkim i nie miał ochoty już na kontakt, prawdziwy kontakt z dziećmi. No i jeszcze mam temat Armii Pokoju. Z wielkim zainteresowaniem wysłuchałam o tym, co się dzieje na Węgrzech. Odbyło się niezwykłe wydarzenie zorganizowane w Budapeszcie. Przewodniczył temu Orban, więc ta głowa państwa On nawołuje, stwórzmy największą armię pokoju w Europie. Przeciwko, my nie chcemy wojny, my jesteśmy za pokojem. I można, że przedstawiciel kraju nawołuje swoich mieszkańców i innych krajów do tego? Można. Ale ten Orban jest wspaniały człowiek, idealny na ten czas i on został wybrany w wyborach. Bo, i to mnie też przekonało, gdyby nie ci, co nie chcą, gdyby ci, co już nie chcą tego zamordyzmu, niewolnictwa, nie poszli na niego, nie zagłosowali, to dalej byłby ten reżim jak poprzednio. I przez to, że chociażby biorę Polskę, że ja też od lat nie chodzę na wybory, no bo nie chcę dawać swojej energii im, zwłaszcza, że na pewno jest manipulacja przy wyborach, natomiast jest manipulacja, bo za mało nas idzie. Mamy przed sobą wybory do parlamentu. Ja tutaj dałam Andrzeja Ponetę, który startuje do Europarlamentu i zbieraliśmy na niego głosy, bo jako człowiek naprawdę przypadł mi do gustu, do serca. Natomiast w naszym rejonie nie zebraliśmy 10 tysięcy podpisów, tylko po to, żeby właśnie miał szansę pokazać się, dostać te parę minut w jakiejś tam telewizji i powiedzieć swoje, co on myśli na temat tej sytuacji. Będzie w innym rejonie, dostał się z innego rejonu. I co się też okazało, niektórzy się bali podpisać. Albo trzeba dać PESEL, albo potem będą mnie ścigać, albo mnie będą kontrolować. Kochani, tym sposobem nic się nie zmieni w świecie. Z jednej strony chcemy zmian, a z drugiej wolimy niewolnictwo, ale żeby mnie nie tykali, tak? Czyli dalej ma być po staremu. I teraz tak, mamy w niedzielę 9 czerwca wybory. Ja tych wszystkich, którzy nie szli dotychczas, bo nie chcieli dawać energii tym właśnie władzom, mówiąc, ja nie potrzebuję rządzących, ja chcę się sama rządzić, jak najbardziej, ale póki co oni wprowadzają pandemię, oni wprowadzają różne cudawianki, zakaz upraw jakiś i co? I wszyscy te efekty mamy. Dlaczego? Bo nie poszliśmy głosować.
Poszło ich za mało, tych, co chcieli zmiany. I ciągle ci sami są wybierani. Zatem ja tutaj dam coś z tych Węgier, ale naprawdę zachęcam. Już wiemy, że nie tędy droga, na parlament trzeba iść głosować, nie na tych, co byli, tylko na tych, co mówią o pokoju. Tych, którzy mówią o wolności, o suwerenności kraju. O takich wybierajmy. Więc najpierw spytać serducha, jakie wartości chce, żeby tu były w tym świecie, w Polsce, w Europie. I wtedy takiego kandydata sobie wybrać ze swojego terenu. Jeśli nie mamy tego kandydata na moim terenie, to poszukać na inny i jechać, zgłosić, że ja będę głosowała gdzieś indziej, tak, w Łodzi, w Poznaniu czy gdzieś, i wtedy sobie w niedzielę tą wycieczkę zrobić. No przecież podróżujemy, przyjemności, nie tylko przyjemności, to możemy również na wybory gdzieś indziej jechać. Także ja też po latach postanowiłam iść i jeśli już mamy, bardzo mnie interesuje ta zarządzanie oddolne, to właśnie na samorządowe wybory jak najbardziej też trzeba iść. Samorządowe, bo tu najczęściej burmistrzowie, tak jak u nas na przykład w Subinie, czy radny nasz z naszej wioski i sołtys, to są ludzie bezpartyjni i naprawdę to są kochani ludzie. Ale jak dostają jakieś silne dyrektywy z góry, no to dlatego od dołu wybierajmy oddolnie samorządy właśnie ludzi, których znamy i którzy są za pokojem, za wolnością i za dobrem dla człowieka. To tyle. Dziękuję Tobie serdecznie i że jesteś. Jeśli Ci się to podoba, daj paluchę, napisz, udostępnij, żeby te treści szły także do innych, bo mamy naprawdę mało czasu. Ratujmy dzieci, ratujmy siebie, ratujmy Polskę, ratujmy ludzkość. Niech nam się darzy.
Tens of thousands took part in the so-called Peace March in Budapest to show their support for Viktor Orban and the Hungarian government. Many felt that the stakes in next week's European Parliament elections will be higher than ever. The Hungarian Prime Minister, it is up to Fidesz voters to prevent Europe from rushing into a war and thus into its own destruction.
Európa ma háborúba készül. Naponta jelentik be a pokolba vezető út újabb szakaszának átadását.
Fidesz had to deal with several serious scandals in 2024, but with the Peace March, they once again managed to demonstrate their strength ahead of